Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest poniedziałek, czternastego sierpnia, Wigilia Święta Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, dzień drugiej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Holandia. W miniony wtorek w Holandii doszło do kolejnej prowokacji dzielnych aktywistów klimatycznych. Jak poinformował rzecznik niderlandzkiej żandarmerii wojskowej, piętnastu demonstrantów próbowało przedostać się na teren wojskowej bazy lotniczej w miejscowości Volkel. Zdaniem mediów na terenie lotniska przechowywana jest amerykańska bomba atomowa, a klimatyści posiadali przy sobie materiały wyrażające sprzeciw wobec używania broni jądrowej. Demonstrantów zatrzymano, gdy próbowali zrobić podkop pod ogrodzeniem bazy wojskowej. Policja poinformowała także o aresztowaniu dziesięciu aktywistów i postawieniu im zarzutów. Choć tym razem zagrożenie ze strony dzielnych aktywistów było zerowe, to wszelkie prowokacje związane z bronią jądrową, tym bardziej przeprowadzane przez grupy klimatycznych szaleńców, mogą wywołać kolejne niepokoje społeczne. Również interesującym wydaje się być pytanie, czy dzielni aktywiści klimatyczni są przeciwko broni jądrowej, ponieważ jej użycie zaszkodziłoby klimatowi? Belgia i cała Unia Europejska. Hiszpański portal El Economista donosi o kolejnym, doskonałym pomyśle Unii Europejskiej. Tym razem urzędnicy w Brukseli postanowili wypowiedzieć wojnę papierowi toaletowemu. Powód? Taki sam jak zawsze. Dzielna walka o klimat i ratowanie planety. Zdaniem Unii tradycyjny papier toaletowy powinien zostać zastąpiony papierem ze słomy, a docelowo Europa ma całkowicie zrezygnować z niego na rzecz wody i mydła. Łatwiejsza dostępność wody i mydła miałaby zostać zapewniona przez specjalne dozowniki instalowane w muszlach klozetowych. Choć kolejna już ingerencja państwa eurokratów w życie mieszkańców Europy z pewnością przyczyni się do realizacji tak zwanych celów klimatycznych, to chyba nikt nie zadał sobie pytania, jakie koszty poniesie zwykły Europejczyk, który będzie de facto zmuszony do wymiany muszli z powodu kolejnych absurdów unijnych. Natomiast nie ma żadnych poświęceń, których unikają eurokraci, by ratować planetę. Problem polega na tym, że te poświęcenia zwykle dotyczą innych ludzi. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka. Dziś mamy Wigilię Święta Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Według tradycji Najświętsza Maryja Panna spędziła ostatnie lata swojego życia w Jerozolimie. W jednym z apokryfów czytamy, że po śmierci została pogrzebana u stóp Góry Oliwnej. Po trzech dniach apostołowie udali się na jej grób, lecz nie znaleźli jej ciała. Mieli za to ujrzeć piękne kwiaty i zioła, co jest podstawą tradycji święcenia ziół w święto Wniebowzięcia.
Wiarę w to, że Pan Jezus nie pozostawił ciała swojej matki na ziemi, ale zabrał je do nieba, Kościół wyznawał od samego początku. Dzień święta piętnastego sierpnia był obecny w kalendarzu liturgicznym przynajmniej od piątego wieku. Prawda o wniebowzięciu stanowi dogmat wiary katolickiej, ogłoszony przez papieża Piusa dwunastego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Konstytucji Apostolskiej Munificentissimus Deus. Czytamy: Powagą Pana naszego Jezusa Chrystusa, świętych apostołów Piotra i Pawła i naszą ogłaszamy, orzekamy i określamy jako dogmat objawiony przez Boga, że niepokalana Matka Boga, Maryja zawsze dziewica, po zakończeniu ziemskiego życia z duszą i ciałem została wzięta do chwały niebieskiej. Włochy. W minionym tygodniu włoski minister zdrowia pan Orazio Schillaci poinformował podczas konferencji prasowej o uchyleniu ostatnich już obostrzeń covidowych. Przepisy dotyczyły obowiązkowej izolacji osób, u których stwierdzono zachorowanie na COVID dziewiętnaście. Jak się okazuje, nakaz pięciodniowej izolacji chorego był i tak powszechnie nieprzestrzegany. Minister Schillaci powiedział: sytuacja epidemiologiczna, szczepienia i lekarstwa sprawiają, że norma ta, szeroko nieprzestrzegana, nie jest już konieczna. Zapewniam jednak, że Ministerstwo Zdrowia będzie obserwowało sytuację i jeśli będzie to niezbędne, podejmie wszystkie konieczne kroki. Tym samym Włochy finalnie stały się wolne od jakichkolwiek tak zwanych przepisów antypandemicznych. Stany Zjednoczone. Amerykański portal Politico informuje o światowym zwiększeniu zachorowalności na takie choroby jak trąd, malaria czy odra. Jako jeden z powodów takiego stanu rzeczy Amerykanie wskazują niewydolność służby zdrowia po tak zwanej pandemii COVID dziewiętnaście. Z pewnością skupianie się tylko na jednej chorobie mogło spowodować liczne zaniedbania, tym także przy diagnostyce poważnych chorób zakaźnych. Jeżeli, mój drogi słuchaczu, myślisz, że portal Politico napisał zatem mądry artykuł, posłuchaj dalej. Autor artykułu przyjął zgoła inny tok rozumowania i za powrót odry czy malarii obwinił między innymi zmiany klimatu. Czytamy: spadająca liczba szczepień dzieci, zmiany w zachowaniach i nawykach żywieniowych i oczywiście zmiana klimatu przyczyniły się do idealnej burzy, w której niebezpieczne choroby, uważane za przeniesione do minionej epoki, powróciły do krajów, które wcześniej praktycznie je wyeliminowały. Ponownie Stany Zjednoczone.
Gubernator stanu Maine z ramienia Partii Demokratycznej pani Janet Mills podpisała w minionym tygodniu ustawę ułatwiającą zabijanie dzieci nienarodzonych. Nowe regulacje pozwalają na dokonanie tak zwanej aborcji aż do urodzenia dziecka, jeżeli lekarz uzna to za subiektywną konieczność. Ustawa ma wejść w życie już tej jesieni. Stanowe organizacje pro-life zamierzają wystąpić z obywatelską inicjatywą ustawodawczą, by uniemożliwić zabijanie nienarodzonych. Zdaniem pani Karen Vachon z organizacji Maine Right to Life, ustawa jest wynikiem nacisku lobby aborcyjnego z Planned Parenthood na czele. To nie pierwsza, można by powiedzieć, antycywilizacyjna ustawa podpisana przez panią gubernator w ostatnim czasie. Kilka tygodni wcześniej pani Mills zaaprobowała umożliwienie szesnastolatkom korzystania z tak zwanego zabiegu zmiany płci bez konieczności informowania o tym ich rodziców. Polska. Instytut Psychologii Akademii Pedagogiki Specjalnej opublikował w minionym tygodniu badanie zatytułowane Brzdąc w sieci dwa zero, poświęcone korzystaniu z technologii przez dzieci w wieku przedszkolnym i młodsze. Z analizy wynika, że co dziesiąte dziecko jeszcze przed ukończeniem pierwszego roku życia ma bezpośrednią styczność z urządzeniami cyfrowymi. Autorka badań, pani doktor Magdalena Rowicka, stwierdziła: dzieci w wieku przedszkolnym, które korzystają z urządzeń cyfrowych tuż po przebudzeniu i po kolacji, funkcjonują gorzej niż te, które robią to rzadziej. Z raportu wynika także, że dzieci korzystające często z technologii mogą mieć problemy z zapamiętywaniem, kontrolowaniem emocji, a także z kreatywnością. Dzieci te nie mają też pomysłu, co zrobić z wolnym czasem, jeżeli zabierze im się smartfon czy tablet. Ponownie Polska. W miejscowości Żuklin w województwie podkarpackim doszło do kolejnej profanacji. Tym razem zniszczono figurki przedstawiające Pana Jezusa oraz Najświętszą Maryję Pannę, znajdujące się w zabytkowej kapliczce. O sprawie poinformował zarząd miejscowego osiedla, który w oświadczeniu napisał: zniszczone zostały figurki Matki Bożej i Jezusa Chrystusa poprzez przypalenie oczu prawdopodobnie papierosami. Sprawa jest o tyle bulwersująca, że kapliczka znajduje się w miejscu starodawnego cmentarzyska i została postawiona w miejsce kościoła zniszczonego w czasie napadów tatarskich w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym. I teraz uwaga, czy jeszcze bardziej bulwersujący nie jest fakt, że sprawcami profanacji byli dwunasto- i trzynastoletni chłopcy. Dzieci przyznały się do winy, choć nie wyjaśniły motywów swoich działań. Postawiono im zarzut obrazy uczuć religijnych. Wyobraźmy sobie, czym ci biedni chłopcy muszą nasiąkać w domu. Natomiast jak zawsze przy takiej okazji chcę wyrazić swoje zniesmaczenie wręcz tym, że polskie prawo mówi coś o obrazie uczuć religijnych. Powinien istnieć zakaz obrażania, profanowania wszelkich symboli katolickich, ale naprawdę nie przez wzgląd na uczucia katolików, ponieważ takie ujęcie sprawy wprowadza w błąd zarówno katolików, którym może się wydawać, że tutaj ich uczucia są najważniejsze, Jak również drugą stronę światopoglądową, która myśli, dlaczego mamy akurat preferować katolików i ich uczucia chronić. Wszelkie przedmioty i symbole katolickie powinny być chronione przez wzgląd na osoby, które reprezentują. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Mówienie o sprawach damsko-męskich w dwudziestym pierwszym wieku przypomina trochę przekonywanie ludzi, szczególnie niewiasty, by nie jadły szkła. Progresywne ideologie, rewolucja, feminizm, sączone nie tylko wprost, ale głównie podprogowo przez filmy, seriale, teledyski. Efekt mają taki, że kobiety i mężczyźni zaczynają widzieć pokruszone szkło jako zdrowy pokarm, a swoje prawo do jedzenia pokruszonego szkła jako prawo, za które gotowi są walczyć niemal na śmierć i życie. Ktoś, kto to widzi i chce przemówić do ludzi, szczególnie do niewiast, żeby przestały już same siebie krzywdzić zjadaniem pokruszonego szkła, niemal zawsze podejrzewany jest o niecne zamiary, o szowinizm, o mizoginizm, o chęć zabrania im czegoś z talerza, ponieważ rewolucja naucza dzisiaj ludzi, w tym niewiasty, że mają prawo jeść co tylko chcą i kimże jest mężczyzna, żeby mówić kobiecie, czy jedzenie szkła im służy, czy szkodzi. Powołanie kobiety na żonę i matkę jest tak wielkie, tak święte, tak wielki wpływ mające na kondycję rodziny, społeczeństwa, państwa i świata, że gdyby kobiety zdały sobie z tego sprawę, żaden feministyczny nonsens nie mógłby się przedostać do ich rozumu. Ktoś zapyta, być może któraś z kobiet, dlaczego tak uwziąłem się akurat na niewiasty. Ponieważ obserwacja tych dynamik daje mi asumpt do tego, żeby uważać, że zepsucie stosunków damsko-męskich, jakie dziś obserwujemy, pomieszanie ról, coraz większa liczba kobiet narzekająca na kondycję mężczyzn, gdzie ci mężczyźni? Zniewieścienie mężczyzn, a jeżeli nie chcą się zniewieścić, to popchnięcie ich w pornografię czy alkohol. Feminizm w dzisiejszej karykaturalnej postaci wymyślili oczywiście smutni panowie w garniturach, a zatem głównie mężczyźni. To ideologia ta padła na grunt kobiet. I to one, jeżeli dadzą się jej zwieść, zaczną używać swojej kobiecej siły, której przecenić się nie da, do zmiany sposobu funkcjonowania społeczeństwa. O jakiej zmianie mowa? O takiej, w której kobiety jedzą szkło, krwawią, ale niech któryś mężczyzna spróbuje powiedzieć: nie jedz szkła, czyli nie próbuj być mężczyzną, nie szukaj roli lidera, nie kontroluj, nie tylko nie wywyższaj się nad mężczyznę, ale nawet, i tu część niewiast być może rzuci czymś w ekran, się z mężczyzną nie zrównuj, bo to jest jedzenie szkła oraz karmienie męża i dzieci szkłem. Czy nie lepiej karmić się czymś zdrowym, odżywczym i przepysznym? Tym dla kobiety jest łagodność, dobroć, miłosierdzie i, tutaj znowu niektóre niewiasty mogą cisnąć filiżanką, jeżeli akurat słuchają programu przy porannej kawie. Cichość.
Gdy mówi się takie rzeczy, część społeczeństwa chce cię zmieść z powierzchni ziemi. I każdy, niemalże każdy, również faceci, mogą pomyśleć, że każdy, kto tak mówi, robi to dla siebie. Podczas gdy tak naprawdę robi to dla siebie tylko w sposób pośredni. Facet ma udane, spokojne życie, kiedy kobieta jest szczęśliwa, a kobieta może być szczęśliwa tylko będąc kobietą. Standardowe w takich sytuacjach pytanie progresistów: kim jesteś, aby mówić, co uszczęśliwi drugiego człowieka? Ja tego nie określam, ja tylko to odczytuję. Uszczęśliwić człowieka może tylko życie zgodnie z prawem naturalnym. Mój drogi słuchaczu, jeżeli masz ochotę, napisz w komentarzu odpowiedź na trzy poniższe pytania. Może cztery, bo pierwsze będzie do niewiast, czy ktoś rzucił filiżanką w ekran, ewentualnie telefonem o ścianę. A teraz pytania do wszystkich. Czy według Ciebie dzisiejsze pomieszanie ról damsko-męskich zaczyna się od zmiany w kobietach i skutkuje zmianami w mężczyznach? Czy uważasz, że obie płcie w równym stopniu i w tym samym czasie się zmieniły? Pytanie drugie. Czy dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, potrzebny jest jakikolwiek feminizm? To znaczy, czy istnieją jakiekolwiek prawa, które mają mężczyźni, a których nie mają kobiety? I pytanie trzecie. Czy uważasz tradycyjny podział ról, czyli mężczyzna na zewnątrz domu zdobywa zasoby oraz zapewnia domowi bezpieczeństwo, a kobieta wewnątrz domu zajmuje się potomstwem oraz atmosferą, żeby mężczyzna miał gdzie chociaż przez chwilę po swojej walce na zewnątrz domu odpocząć? Czy uważasz ten podział za szowinistyczny, archaiczny, niekorzystny dla kobiet? Zatem jeszcze raz w skrócie. Czy pomieszanie ról zaczyna się od kobiet, czy równolegle od kobiet i mężczyzn? Drugie, czy dziś potrzebny jest feminizm? I trzecie, czy tradycyjny podział ról jest krzywdzący dla kobiet? Każdy komentarz, byle rozumowy, a nie wynikający z emocji, może być bardzo cenną cegiełką w próbie odbudowy ładu społecznego i moralnego naszej ojczyzny. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz komentarz. Najlepiej taki niezrzucający bomby atomowej na całe towarzystwo, tym bardziej, że jak dzisiaj słyszeliśmy, bomby atomowe szkodzą klimatowi. Jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika najmniejszą chociaż kwotą, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Najświętsza Maryjo Panno, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia w środę. Zostań z Panem Bogiem.